Chłopie, w tym roku 49. karnawał góralski. Wiesz co to czasu, chłopie?
Chłopie, nareszcie, telo się mi chciało, tańca, śpiewu.
Wiesz jak będzie fajnie? Chłopie, tych starych kolędników, gwiazdy, Herody. A dziewczęta idziemy.
Heboj do środka, heboj.
Zamknij se, bo wieje. Jak się cieszę, tyle narodu dla znajomych, chłopie.
W końcu, kolędnicy, zbójnicy, te.
Przyjdzie człowiek, to się gdychnie, pobawi się tak trzeba, za danych czasów dziewczyn.
Te. A co to tu się robi w tej chałupie?
Jasia!
Asia!
Piotrek! No dyrektorze, co się dzieje, że się nic nie dzieje? Te pójdźmy chyba szukać Pietrzka i kolędników, bo przecież czasu się będzie porobić.
Zaraz to.
Tędy idziemy na prosto.
Heboj!
Co to się nie da rady, jak się musi być, to musi być 49. karnawał. No szukaj sobie go tam, czy Kasiek musi być. Pietrek! Pójdź do pola, bo to jest niepogoda. Pietrek, biedaku, wchodź do izby, coś tam robisz, godzinę cię szukamy, nawet więcej, półtora godziny.
Janusz Stasek.
Pójdź do izby.
Ho, ho,
Pójdę.
Proszę.
Chirpce, jeden lód. 2 godziny ceką.
Ale na co czekasz?
3 godziny ceką.
Na co czekasz?
Na kolędników ceką. Bo mieli przyjść od drugiej grupy.
Pójdź do izby, piesek, konferencję, że się muszą pozbierać, trzeba strategię ugadać.
Ale jaku?
Ci pewnie w zaspach siedzą i czekają.
Skarpetki mokre, skarpetki mokre.
Chodź tu szybko. Biedoku, śpik zamachnięty, chodź do izby.
Chłopy.
Patrzoj. Kolędnicy.
Daj mi spokój.
Zbójnicy.
Wiele por.
Na dziś o 20.
No to dziewczynta miała być fajne, wiem, bo dzwoni do mnie na ten i co. Wszystko gotowe, woda jest, papier toaletowy, a kolędników nie ma. Pietrek, a ty co tak?
Zostawili mnie.
Jak cię dostawili?
2-3 godziny zostawili mnie.
No ale miałeś czekać z tej strony drzwi, a nie z tamtej strony, ktoś ci godał na takim mrozie czekać godał.
Kolędnicy mieli przyjść, jeszcze mnie trzymie.
Odpuściło cię już? Ja nie wiem, co robić. Cicho, cicho.
Siadaj.
Słyszysz?
Ty.
Pietrek.
Co tu się robi? Lecimy.
Chodźcie. Co się tam dzieje?
Lecimy.
Co to?
Hej, w Bukowinie będzie ino w internecie. Hej, w Bukowinie będzie ino w internecie.
Haha, tuście są.
No co z to co?
Gadaj se,
No tu, a tam.
No co tu?
co się będzie działo?
Jako to?
Jak się będzie działo, jak się nic nie dzieje, no wie.
No właśnie, no.
Chłopy, chłopy, 48 roków był karnawał góralski, to 49 nie będzie? Będzie!
No ale jak będzie, jak ja tutaj nic nie widzę.
Bo ty to zawsze musisz mieć sićko w gości, no w gości se musisz mieć.
No ja jest wzrokowiec, ale odkąd mi oczy zsiadły, to wolę do gości chycić.
No to wiem.
Jakoby nie było naszego karnawału, kie przecie czas.
No.
Moi łostomili, 49. Góralski Karnawał od 11 do 14 lutego tu w Domie Ludowym w Bukowinie Tatrzańskiej.
A w internecie będzie można uwidzieć nie ino karnawał, a i filmy karnawałowe, w tym o historii, jako to dawniej było, no i skąd się karnawał wziął.
Będzie też można uwidzieć historię kumaterek góralskich, jako to jeździli 48 roków temu, a jako teraz.
A i będziecie mogli też obejrzeć film o naszych pięknych, bacowskich pieskach, łowcarkach podholańskich.
Piękna sprawa, ale zapraszamy też na zwiedzanie wirtualnej wystawy twórczości ludowej.
No i kochani, pytamy was pięknie na wieczory regionalne, na których uwidzimy, tak jak na ściądze mom, Lachów Podegrodzkich, Pogorzan i Góroli Nadpopradzkich.
No to piękno.
No to wraz pięknie pytamy na 49.
49. Góralski Karnawał!
Góralski Karnawał!
Hej, karnawał, karnawał, cywy, łotem wiecie. Hej, w Bukowinie będzie ino w internecie. Hej, w Bukowinie będzie ino w internecie.